Zapraszamy na mecz Real Madryt ze Starą Damą. Real Madryt kontra
Stara Dama.
Z super nowoczesnego Veltins Arena witają Państwa Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Dziś w Gelsenkirchen zapowiada się znakomite widowisko. Włodek, co można powiedzieć o dzisiejszym meczu? Na razie krótko, nie widzę tutaj faworyta. Mecz poprowadzi Valente Larrazabal.
Buffon i Iker Casillas, dwóch prawdopodobnie najlepszych bramkarzy świata, witają się.
bramkarzy świata.
Stara Dama rozpoczyna spotkanie. Brawo! Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I będziemy mieli rożny dla Juventusu. Główkuje na bramkę. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Groźnie, ale zdążyli na czas. Chiellini. A teraz Xabi Alonso. Brawo za to podanie. Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie. Niestety, niecelnie. A teraz Xabi Alonso. Higuain. Blisko pole karne. Piękna interwencja. Próbuje teraz ślizgiem. Mają szansę na kontratak. No i strata piłki. Przejęcie piłki przez Pirlo.
Vucinic. Słabo kryją, no i będzie szansa. Ach, ładnie tam chciał dograć, ale rywale byli szybsi. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Juventusu. Nic nie wyszło z tego rzutu. Strzela! Przymierzył, ale niecelnie. No nie, takich zagrań nie akceptują kibice. Real Madryt zacznie od rzutu z autu na wysokości pola karnego. No, może być groźnie. Rewelacyjnie dośrodkował. Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Zamieszanie w polu karnym.
Vucinic. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Teraz Asamoah. Ależ okazja! Vucinic! No strzela! Zabrakło doprawdy niewiele. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ależ uderzenie, mogła być bramka.
Mogło, ale nie ma.
Jeszcze nie koniec emocji, rzut rożny dla rywali Juventusu. Sergio Ramos! Oddaje strzał! No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce. Vucinic. O to chodziło! Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia.
Oni się na PS1. Oni się na PS1.
A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. A teraz Cristiano Ronaldo. Robi się niebezpiecznie.
Uderza! Obronił, ale zwolnił.
Nie, nie Teraz Angel Di Maria gorszą nogą strzela bramkę w 45.
A jaka bramka! Real Madryt sprawia radość sobie i swoim kibicom.
minucie meczu przed zakończeniem.
Pierwszej połowy.
Gol do szatni to zawsze jest wielka eksplozja na stadionie. Wypuścił tę piłkę z rąk, a napastnik drugiej szansy już nie zmarnował.
Okazji będzie strzelał, ale miał szansę doprowadzenia do wyrównania.
Była rzeczywiście szansa na odrobienie strat, a tymczasem dalej przegrywają. Można go za to zagranie połowicznie chwalić. Zaczął znakomicie, a skończył fatalnie.
Tu.
Sergio Ramos. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
I zaczynamy drugą połowę.
Myślę, że zareaguje trener rywali. To będzie ostra
Szykuje nam się zmiana w zespole Juventusu. Andrea Pirlo wejdzie. Pepe wejdzie na boisko za Giovinazzi.
Joincho.
wymiana zdań w szatni, a w drugiej połowie przed nami emocje. Wspaniale przechwycił. Przejmie piłkę, jest szansa na kontratak. Byłaby ładna kontra, ale nie udało się. Guzi. Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Widać, że jest załamany na tym niecelnym strzałem. Piłka minęła linię końcową i rozpocznie bramkarz. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Marchisio. Nieudana próba zdobycia bramki, no i niewiele brakuje do remisu. Di Maria, słabe przyjęcie. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę, będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
Teraz ty.
Czerwona kartka i szansa na poprawienie rezultatu nadal praktycznie do zera.
A Bazagliego.
Ale pochwalmy, prawidłowa decyzja arbitra, z tym, że myślę, że oni się już nie podniosą.
Z daleka strzelał Cristiano Ronaldo, ale obronił to bramkarz z największym trudem.
Zawsze mnie zdumiewa, z jakich odległości potrafi strzelać.
Uderzenie w stronę bramki. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Lichtsteiner. No uderzenie z bardzo daleka to nie mogło się udać. Z daleka, no bez kłopotów obronił to bramkarz. Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego. Sergio Ramos! Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką.
Dobrze wykonany korner, ale zaprzepaszczony słabym strzałem.
Wspaniała wrzutka! Czy to odbił piłkę. No i przejęli w ostatniej chwili. A już myśleliśmy, że będzie leżał, ale... No, będzie gol! Ależ walka o piłkę. Mogą sobie pozwolić na takie nieudane zagranie jak teraz, bo przecież prowadzą. Marchisio. Vucinic. Gulgin jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi. No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę z tak daleka. Arbeloa. Spróbował ślizgiem. Khedira. No już blisko pole karne. No nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Jest okazja! Ach, niecelnie, naprawdę niewiele zabrakło.
Ale nie wiem, Darek, czy można tu winić strzelca. Zrobił w zasadzie co mógł.
Cristiano Ronaldo teraz. No, ten mecz to kolejne jego znakomite spotkanie.
Zdecydowanie piłkarz meczu. Fantastyczna gra.
Faul, rzut wolny, jak go wykorzystają? Źle wykonany rzut wolny. Był gdzie być powinien. No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Lichtsteiner. Vucinic.
W ostatniej chwili przejęli. Dobra pozycja do oddania strzału. Strzela! Ależ ładnie to obronił.
Pokazał, że jest wielkim graczem. Niesamowicie spisuje się w dzisiejszym meczu bramkarz.
Vidal. Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki ślizgiem. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać.
Nie zgodzę się z tą, Darku.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
Ale nie przerwał!
Ech, ależ mało brakowało.
Coraz częściej zagrażają bramce rywali.
Mało czasu już do końca spotkania, ale rozpoczną od własnej bramki. Czy uda im się jeszcze zagrozić rywalowi?
Szykuje nam się druga zmiana w zespole Juventusu. Po co? Po nic. Żeby było lepiej.
Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Trener decyduje się na zmianę. Andrea Pirlo. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
Co się stało?
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Strzelaj!
Brawa dla bramkarza za tą interwencję po strzale z rzutu wolnego. Pewnie wychwycił. Po raz ostatni podpisał sędzia w tym spotkaniu. Koniec.
Nie ustawię tego.
Wygrali w liczebnej przewadze.